Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na luty dla wszystkich osób spod znaku Barana. Zobaczmy, co do Was nadchodzi w lutym, czego możecie się spodziewać, co nowego u Was się pojawi. Energia główna. Trzy monety. Co się dla Was kończy w lutym? Głupiec. Co nowego nadchodzi w drugiej połowie miesiąca? 8 mieczy. Jaka jest dla Was rada na ten miesiąc? 6 monet. I z jaką energią kończycie czas lutego, przechodzicie w czas marca? Karta Asa Pucharów. Macie przed sobą bardzo dobry miesiąc. Miesiąc, w którym jeszcze energia w tle to cesarz, czyli energia wasza. Energia mówiąca o tym, że będziecie czuć się bardzo komfortowo, będziecie czuć się bardzo pewnie, bardzo łatwo będzie Wam angażować się w różne projekty, zadania, łatwo będzie Wam działać i przede wszystkim to poczucie stabilności, poczucie, że wiecie, co robicie, wiecie, w jaki sposób wykorzystujecie swoje możliwości, w jaki sposób możecie się realizować. To wszystko będzie przychodziło do Was naprawdę łatwo, dlatego że jest to Wasza własna energia, Wasza własna karta, karta cesarza, karta osoby, która potrafi budować fundamenty, która potrafi działać, która potrafi się realizować, która potrafi planować, jest bardzo pewna i jest bardzo stanowcza. Tak więc ta stanowczość, ta pewność siebie będzie Wam towarzyszyła przez cały miesiąc, a energią główną dla Was jest trójka monet, karta, która przede wszystkim mówi o współpracy, o tym, że będziecie otwarci na innych, o tym, że to właśnie współpraca, to właśnie otwartość na sugestie innych, na perspektywę innych osób będzie dla Was wyjątkowo korzystna. W tym miesiącu będziecie zaangażowani w jakiś projekt grupowy, będziecie kontaktować się dużo z innymi, będziecie zmuszeni wręcz do tego, żeby brać pod uwagę perspektywy innych osób. To może być dla Was niełatwe, to może być dla Was sporym wyzwaniem, szczególnie że ta energia cesarza, energia osoby, która lubi pracować w pojedynkę, która lubi być niezależna, samodzielna, może nieco kolidować z otwartością na innych, możliwością czy umiejętnością dopuszczenia innych osób do współpracy, czy do Waszego własnego świata, do Waszych pomysłów, do tego, co jest dla Was ważne. Nie będzie łatwo Wam się dzielić, natomiast w tym miesiącu to właśnie współpraca, to właśnie projekty, w które będą też zaangażowane inne osoby, będą na pierwszym miejscu i będziecie musieli się tutaj do tego dostosować. Może Was irytować czasami to, że inne osoby mają inne zdanie na dany temat.
Natomiast tutaj będziecie musieli wyjść troszeczkę poza swoje własne ramy upodobań i dostosować się do tego, co jest od Was wymagane. Karta ta też mówi o tym, że poprzez współpracę z innymi jesteście w stanie osiągnąć najwięcej w tym miesiącu. Bardzo ciekawa propozycja współpracy może też do Was nadejść w tym miesiącu. Możecie spodziewać się bardzo ciekawej informacji, bardzo ciekawej wiadomości, która właśnie będzie Wam proponowała współpracę z jakąś większą grupą, czy z jakąś inną instytucją, czy jakaś osoba, która chętnie Was zatrudni, odezwie się do Was i zaproponuje Wam coś bardzo atrakcyjnego, bardzo ciekawą ofertę. To, co od Was odchodzi, to jest karta głupca i jest to początek, który Wam towarzyszył w styczniu. W styczniu rozpoczynaliście coś nowego, był to nowy początek jakiegoś etapu, byliście zaangażowani w coś zupełnie nowego. To mogły być rozmowy kwalifikacyjne, to mogły być różne rozmowy związane właśnie z pracą, z nowymi projektami, z zaangażowaniem się w zupełnie nowe sprawy zawodowe. Dla niektórych z Was mógł być to też początek jakiejś relacji, pierwsze spotkania, pierwszy kontakt, pierwsze rozmowy, całkowity początek, początek, który też jest związany z ryzykiem. Nie do końca wiedzieliście, jak to wszystko zrobić, jak się za to zabrać, jak to ugryźć, w jaki sposób podejść do danej osoby, czy do danej instytucji, czy w jaki sposób aplikować do danej pracy, w jaki sposób ubiegać się o jakieś stanowisko. Czuliście się dosyć niepewnie, jednocześnie jest to karta ogromnego entuzjazmu, jednocześnie jest to karta chęci do tego, żeby się realizować, żeby iść do przodu i żeby zaryzykować. Tak więc ten pierwszy krok, krok w nieznane, krok w kierunku, który jest waszym marzeniem, został przez was wykonany. Natomiast ten całkowicie początkowy etap już odchodzi do przeszłości. Była to aura raczej końca stycznia i być może dla niektórych z Was początku lutego. 1 luty mógł być dla niektórych z Was bardzo ważnym dniem. Natomiast tutaj właśnie przechodzicie już bardziej w tą energię współpracy z innymi osobami i w drugiej połowie miesiąca pojawia się ósemka mieczy. Karta mówiąca o tym, że jesteście bardzo zaangażowani w sprawy intelektualne, jesteście bardzo zaangażowani w sprawy związane z waszą komunikacją, z komunikacją oficjalną, komunikacją formalną, komunikacją w pracy. Może być też ona dla Was wyzwaniem. Często ósemka mieczy mówi o tym, że bardzo staramy się przejść przez jakąś właśnie komunikację z osobami, które są dla nas dosyć trudne, które nie do końca chcą pójść nam na rękę. Musimy się bardzo produkować, musimy bardzo dużo pracować, żeby przekonać te osoby do jakiegoś projektu, do naszego stanowiska.
Najczęściej ta karta mówi o tym, że lubimy się martwić, że sami sobie stwarzamy problemy, że sami ciągniemy się w dół poprzez wymyślanie, jak coś może pójść źle, wymyślanie wszelkich możliwych czarnych scenariuszy, które mogą zaistnieć, które mogą pojawić się w naszej rzeczywistości. Ta karta Was ostrzega przed tym, żeby nie iść w tym kierunku, żeby pozostawać jednak w duchu tego cesarza, osoby, która jest pewna siebie, osoby, która wie, czego chce, wie, jak może realizować swoje marzenia, wie, w jaki sposób może pójść w kierunku, który sobie obrała. Możecie mieć w drugiej połowie miesiąca pewne zwątpienia, możecie poczuć się niepewnie, możecie poczuć, że ilość spraw, że ilość wyzwań, które są na waszej drodze, trochę was przytłacza. Natomiast energia cesarza będzie wam tutaj pomagała, będzie was wyciągała z tego dołka, będzie wam pomagała wrócić do energii, która jest wam bliska, która jest dla was typowa, która jest dla was naturalna, pewności siebie, energii realizacji, energii determinacji i pójścia w bardzo konkretnym kierunku. Karty wam sugerują tutaj, żebyście nie dali sobą pomiatać, jeżeli chodzi o te wszystkie negatywne myśli, które mogą do was przychodzić w drugiej połowie miesiąca. Nie dajcie sobą manipulować, nie dajcie się zapędzić w róg i przestać działać, przestać się realizować, przestać iść do przodu ze względu na fantazję, ze względu na zamartwianie się, ze względu na to, co potencjalnie może pójść źle. Macie w sobie wystarczająco dużo energii, macie w sobie wystarczająco dużo potencjału, macie w sobie wystarczająco dużo determinacji, wystarczająco dużo umiejętności, żeby osiągnąć dokładnie to, co sobie wymarzyliście, żeby osiągnąć dokładnie to, co sobie zaplanowaliście. Rada dla Was to szóstka monet. Karta mówiąca o tym, że warto się dzielić, warto się otwierać na innych, jeżeli chodzi o współpracę, co też jest tutaj w pewnym sensie nawiązaniem do tej trójki monet, która pojawiła się jako energia główna. Szóstka monet przypomina Wam o tym, że warto dzielić się swoimi dobrami, dzielić się również finansowo z osobami, które tego potrzebują. Nie bójcie się prosić o pomoc, nie bójcie się pomagać innym, nie bójcie się być otwarci, jeżeli chodzi o rozmowę na tematy finansowe, na tematy materialne. Nie bójcie się dyskutować na ten temat i pomagać osobom, które potrzebują waszego wsparcia. Nie musi być to wsparcie dosłownie finansowe, ale to też może być wsparcie rozmową, wsparcie radą, Możecie być w sytuacji, w której możecie wykazać się swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, możecie pomóc komuś, możecie coś doradzić, możecie wesprzeć, możecie przedyskutować jakąś kwestię, która jest bardzo ważna również dla innych. Jeżeli jesteście osobami, które potrzebują wsparcia, tutaj pojawi się osoba, dzięki której łatwiej będzie Wam przeanalizować właśnie jakąś sytuację, najprawdopodobniej związaną z Waszym rozwojem zawodowym czy Waszym rozwojem finansowym. Bądźcie otwarci na pomoc, bądźcie otwarci na dyskusję, na rozmowę z osobami, które chcą Wam pomóc, które chcą Was wesprzeć. Pod koniec miesiąca natomiast nadchodzi as pucharów. Jest to wspaniała wiadomość. Pod koniec miesiąca, pod koniec lutego lub na samym początku marca nadchodzi do Was bardzo pozytywna, bardzo dobra informacja. Informacja, o której marzyliście, której się nie spodziewaliście, a będzie ona dla Was naprawdę spełnieniem marzeń, będzie dla Was wspaniała. Ktoś może się do Was odezwać, kim jesteście zainteresowani. To jest pojawienie się osoby, która jest bardzo dla Was atrakcyjna fizycznie, emocjonalnie. Jeżeli jesteście oczywiście zainteresowani kwestiami romantycznymi, kwestiami związkowymi. Dla osób, które są niezainteresowane takimi kwestiami, to jest pojawienie się po prostu świetnej informacji dotyczącej Waszej pracy, dotyczącej Waszego rozwoju. Jest to pojawienie się informacji, o której marzyliście, która była dla Was nieosiągalna, coś, co było dla Was tylko i wyłącznie marzeniem. Pod koniec miesiąca przychodzi do Was. Będzie to dla Was naprawdę wyjątkowo dobry czas. Będziecie mogli zacząć działać i realizować się w bardzo nietypowy, bardzo pozytywny sposób. Podsumowując, jest to miesiąc, w którym będziecie przede wszystkim skupieni na swoim rozwoju zawodowym, na swoim rozwoju finansowym. Karty Wam mówią o tym, że w tym miesiącu bardzo warto współpracować z innymi osobami. Dostaniecie najprawdopodobniej możliwość czy propozycję współpracy z innymi. Będziecie musieli tutaj trochę pokonać swoją tendencję do bardzo indywidualnej pracy, do bardzo pracy skupionej na Waszych potrzebach. Będzie Wam potrzebna otwartość na inną perspektywę spojrzenia na daną kwestię, która będzie Was interesowała. Karty Wam radzą, żebyście dzielili się finansami, swoją wiedzą, swoimi umiejętnościami. Jeżeli potrzebujecie wsparcia, nie bójcie się też o to prosić, bardzo Wam to pomoże. W drugiej połowie miesiąca możecie mieć sytuację, która będzie dla Was wymagająca, sytuację, w której będziecie musieli przejść przez myślenie negatywne, osobie albo o jakiejś sytuacji. Karty Wam tutaj przypominają, że macie wszystko to, co jest potrzebne do osiągnięcia sukcesu, do osiągnięcia tego, o czym marzycie. Nie pozwalajcie sobie na to, żeby zagłębiać się w zamartwianie, żeby zagłębiać się w te wszystkie negatywne scenariusze, które tworzycie, które sobie wymyślacie. Jest to dla Was niewłaściwy kierunek myślenia, niewłaściwy kierunek działania. Jesteście w stanie osiągnąć coś naprawdę wielkiego, naprawdę bardzo pozytywnego. Nie idźcie w tym negatywnym kierunku, które może Was kusić w drugiej połowie miesiąca. Natomiast pod koniec lutego lub na początku marca nadchodzi do Was niesamowicie pozytywna informacja. Informacja, która może być związana z Waszym życiem romantycznym, z Waszym życiem relacyjnym. Dla niektórych z Was, dla osób, które są tym zainteresowane, dla osób, które nie są zainteresowane tymi kwestiami, jest to nadejście po prostu bardzo pozytywnej informacji. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.